Kobieta, która widziała film z udziałem Jezusa. Błogosławiona Anna Katarzyna Emmerich żyła na końcu wieku osiemnastego i na początku wieku dziewiętnastego. Pochodziła z biednej chłopskiej rodziny, miała aż ośmioro rodzeństwa. Do szkoły chodziła raptem przez, no, tak gdzieś cztery miesiące. Ktoś mógłby powiedzieć, super, tato miała dobrze, nie? To jest moja patronka. No cóż, nie wiem, czy Ania, mała Ania z tego powodu bardzo się cieszyła. Niemniej nie mogła chodzić do szkoły, ponieważ musiała pomagać w gospodarstwie rodzinnym. Ania od najmłodszych lat miała takie pragnienie. Chciała zostać siostrą zakonną, ale był pewien problem. Otóż w tamtych czasach, jeśli jakaś dziewczyna chciała wyjść za mąż, albo jeśli też chciała wejść do zakonu, musiała mieć tak zwany posag, uposażenie, czyli pewne dobra materialne, które wnosi. Natomiast ona, ponieważ pochodziła z biednej rodziny, żadnych dóbr nie posiadała. Niemniej siostry klaryski zgodziły się przyjąć ją do zakonu, jeśli nauczy się grać na organach. W tym celu Anna zamieszkała w rodzinie organisty, ale tam nie nauczyła się grać nic a nic. Pytacie dlaczego? Otóż nie dlatego, że nie miała może talentu. Po prostu ona tak się zaangażowała, żeby pomóc jego dzieciom, jego żonie w prowadzeniu tych spraw domowych, że właściwie nie miała czasu, aby grać na organach. Więcej, ona tak się z nimi zżyła, tak bardzo chciała im pomóc, że nawet finansowo im pomagała. Swoje oszczędności, których miała niewiele, ofiarowała dla nich. Takie dziewczyna miała dobre serce. Niemniej to ofiarowanie oszczędności i ten brak nauczenia się na organach póki co położyły kres jej wstąpieniu do klasztoru. W wieku dwudziestu czterech lat wydarzyło się coś niesamowitego w życiu Anny Katarzyny Emmerich. Otóż doznała ona wizji mistycznej, w której zauważyła, że Chrystus nakłada jej na głowę koronę cierniową. I w tym samym momencie, co jest niezwykłe, w tym samym momencie pojawiły się na jej głowie takie rany, takie same, jakie Chrystus miał podczas drogi krzyżowej. To były tak zwane stygmaty. Ona dokładnie też nie wiedziała, co to się dzieje, o co w tym wszystkim chodzi. Była tym zakłopotana, nie pokazywała temu światu. Po prostu założyła opaskę, cały czas miała tą opaskę, ukrywała przed światem to wszystko, co po prostu ją spotkało, ale stygmaty przecież były wielkim wyróżnieniem. Anna Katarzyna starała się jednak cały czas dotrzeć do tego, aby została przyjęta w klasztorze. Ostatecznie przyjęły ją augustianki, bo Anna Katarzyna zarobiła troszeczkę pieniążków na tym, że pracowała jako krawcowa. Niemniej za długo nie nacieszyła się tym, że pracowała czy też posługiwała w klasztorze, ponieważ był to czas bardzo niespokojny w historii Europy. Były wówczas wojny napoleońskie, które no niestety między innymi pokłosiem tego wszystkiego była walka z Kościołem, Była postępująca tak zwana laicyzacja, zabierano dobra Kościołowi, majątki, zamykano klasztory i między innymi został również zamknięty klasztor, do którego uczęszczała, do którego należała Anna Katarzyna. Ona oczywiście no, musiała opuścić ten klasztor, było to dla niej wielkim ciosem, ale udało jej się zamieszkać w domu zaprzyjaźnionego księdza, gdzie została gospodynią. W ostatnim etapie swojego życia Anna Katarzyna Emmerich niestety bardzo się rozchorowała. Została sparaliżowana, przykuta do łóżka i też te wszystkie cierpienia, które miała, ofiarowała jednak za nawrócenie grzeszników. W tym samym czasie otrzymała również dodatkowe stygmaty. Już nie miała tylko ran na samej głowie, ale również miała rany na jednej dłoni, na drugiej, w boku, tak jak właśnie Chrystus, i też na obu stopach. To rozniosło się bardzo szybko. Nie sposób było to ukryć, że ktoś ma takie niezwykłe rany. Władze pruskie starały się za wszelką cenę udowodnić, że jest ona oszustką. Przebadano ją, to było bardzo upokarzające dla niej, tym bardziej wmawiano, że nie wiem, że jest może psychicznie chora, że sama sobie te rany robi. Niemniej, jakkolwiek by nie badano, nie sprawdzano, nikt nie był w stanie dowieść, że te rany no, są w jakiś sposób oszustwem. Bo one były, nie goiły się, a mimo wszystko Anna Katarzyna nie umierała z jakiegoś wykrwawienia. A więc nawet niektórzy, którzy uczestniczyli w tych badaniach, jacyś lekarze, oni nawet się tam nawracali, patrząc na to wszystko, co się dzieje. Pan Jezus, aby pewnie w jakiś sposób wynagrodzić cierpienia Anny Katarzyny Emmerich, dał jej niesamowitą łaskę. To, co powiedziałem na początku. Kobieta, która oglądała film z udziałem Jezusa. Miała ona wizje mistyczne, które polegała na tym, że własnymi oczami po prostu widziała życie Pana Jezusa. Tak, jak On żył, co robił dzień po dniu, to wszystko, co działo się w Jego życiu, to było naprawdę niesamowite. Wizje te ostatecznie zostały spisane w kilkudziesięciu tomach przez yy, pewnego pisarza i poetę Klemensa. Ale Anna Katarzyna Emmerich, co jeszcze chciałbym na sam koniec dodać, jeszcze została obdarzona jedną łaską, a mianowicie przez jedenaście lat, ostatnie jedenaście lat swojego życia karmiła się tylko i wyłącznie komunią świętą oraz piła wodę. Do czego inspiruje mnie życie Anny Katarzyny Emmerich? Otóż jej życie uczy mnie, że Pan Bóg potrafi zaopiekować się, tak mówiąc w cudzysłowie, swoimi ludźmi. Potrafi zatroszczyć się o swoich. Nawet jeśli nie wiadomo, jakie są trudności, jakie są przeszkody, jeżeli ktoś jest otwarty na Bożą wolę, i tak osiągnie ten cel, którego pragnie, którego pragnie Bóg. Pan Bóg pozwolił Annie Katarzynie Emmerich zostać zakonnicą, a później też wynagrodził wszelkie jej cierpienia i trudności niesamowitymi łaskami. A jakie wy macie spostrzeżenia, jakie, do czego was inspiruje życie Anny Katarzyny Emmerich? Dajcie o tym znać, czy w komentarzach, czy porozmawiajcie o tym ze sobą. Zapraszam Was do następnego odcinka, który pojawi się w środę po południu. Świętości.